Jakiś czas temu, dokładnie parę miesięcy temu, miejsce miała pewna sytuacja, o której nigdy wam nie mówiłem. Wydaje mi się, że może ona dać nauczkę wielu osobom, dlatego postanowiłem nagrać ten odcinek. Film ten jest dosyć ważny, dlatego proszę każdego, kto mnie teraz tutaj słyszy, o zostawienie łapeczki w górę. Mega to pomoże, żeby ten film trafił do jak największego grona odbiorców. Możecie zostawić też suba na moim kanale, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Ale dobra, teraz już wracam do tematu. Ten film jak coś będzie bardziej do słuchania niż do oglądania, więc możecie sobie coś robić w międzyczasie, a w tle puścić ten odcineczek. No i dobra, wszystko zaczęło się w grudniu 2020 roku w okolicach Mikołaja. Zgłosił się do mnie wtedy na maila pewien człowiek. Napisał, że zajmuje się pomocą z kanałem youtuberom. No i doradza, jak mieć więcej wyświetleń, lepszy czas oglądania filmów, więcej zarabiać i tym podobne. Napisał to mega profesjonalnie i wszystko wyglądało prawdziwie. W dodatku dodał, że współpracuje już z wieloma youtuberami mającymi kanały nawet ponad 500 tysięcy subskrypcji. I dał w załącznikach w mailu jakieś tam dowody, które na pierwszy rzut oka też wyglądały właśnie prawdziwie. Ja, wiadomo, no jeszcze nie jakoś mega doświadczony, pomyślałem, że kurde, czemu by nie spróbować, co mi szkodzi. Można nawiązać z nim kontakt, może to mi w czymś pomoże. No i tak oto podałem mu swojego Facebooka, tam mieliśmy dalszy kontakt. Początkowo zastanawiało mnie już, dlaczego dostałbym od niego taką pomoc za darmo, więc zapytałem go o to. Odpowiedział, że widzi we mnie potencjał, to była jego odpowiedź. Dodatkowo zdziwiło mnie, że ma wszystko na swoim profilu na Facebooku ustawione praktycznie na prywatne. Nie można było zobaczyć, kogo ma w znajomych i tym podobne. To już trochę dało mi do myślenia, ale mimo wszystko go nie skreślałem i dalej nawiązywałem z nim kontakt. Na kolejny dzień pisał mi firmy, z którymi mógłby załatwić mi współpracę. Były to naprawdę spore marki, jak na przykład Tymbark, 7 Days czy MSI. No i to była właśnie taka kolejna rzecz, która coraz bardziej przekonywała mnie do tego, że tu musi być jakiś haczyk. Wtedy starałem się trochę ograniczyć ten kontakt z nim, ale z drugiej strony dalej miałem nadzieję, że może to akurat prawda i moja szansa życiowa. Lecz to, co się odwaliło dalej, to była już przesada. Jak wiecie, jak ma się kanał na YouTubie, to dokładnie można patrzeć jego wszystkie statystyki. No i z nich można wiele się dowiedzieć i tym podobne. Człowiek ten powiedział mi właśnie, że po prostu mi z tym pomoże. Żebym powysyłał mu tam jakieś statystyki, wyświetleń miesięcznych, kliknięć miniatur i tym podobne, no bo to przyda mu się w załatwianiu tych współprac. Następnie podał jakieś dziwne statystyki, żebym mu je pokazał, których w ogóle nie kojarzyłem, że istnieją i że takie coś w YouTube Studio da się sprawdzić. A więc napisałem mu, że po prostu nie wiem, gdzie to można zobaczyć i nie umiem tego znaleźć. Wtedy on odpowiedział, że to bardzo ważna statystyka i potrzebuje ich do załatwienia współpracy. No i napisał mi, żebym podał mu pasy do konta, tak, do mojego konta na YouTubie.
To on znajdzie i sobie zrobi ich screena, żeby miał. Mnie to już trochę przeraziło i wtedy wpadłem na pewien pomysł. Skojarzyło mi się, że wśród youtuberów, których wymieniał, z którymi właśnie niby współpracował, był tam jeden z moich kumpli, który właśnie ma ponad 300 tysięcy obserwujących na TikToku i taki mniejszy kanał na YouTubie. No i wtedy postanowiłem po prostu do niego napisać, czy po prostu miał kontakt z tym gościem i czy rzeczywiście z nim współpracował. Na co mój kumpel odpisał, że pierwszy go widzi na oczy i że pewnie jest to jakiś oszust. No i tak jak myślałem, ten człowiek po prostu od początku chciał mnie oszukać. Wysłałem wtedy mu screeny, że ten mój kolega wcale go nie kojarzy. Nagle chłop od razu mnie zablokował. <laughs> Całe szczęście, że nie dałem się nabrać, bo gość serio był mega przekonujący. Wszystkie screeny, które mi wysyłał, najprawdopodobniej sobie sam poprzerabiał i wyglądały one legitnie. Coś czuję, że nie robił czegoś takiego po raz pierwszy, gdyż serio miał dobrze to wszystko rozplanowane i myślę, że jakby trafił na jakiegoś youtubera, co dopiero się wybił i ten youtuber nie miał jeszcze jakichś tam większych współprac czy coś, no to znając życie, tak by się napalił, że te pasy do konta by mu podał. A wtedy no chyba wszyscy wiemy, jakby się to skończyło. Ja na szczęście jakieś tam doświadczenie już w tym miałem. Wiedziałem mniej więcej, jak wygląda ten rynek, wiedziałem też, że nic za darmo się nie dostanie i po prostu trzeba uważać na takich ludzi. Mam nadzieję, że moja historia pokazała wam, żeby nie ufać osobom w sieci. No wiadomo, nie można wrzucać wszystkich do jednego worka, ale jednak jak ktoś prosi was o pasy do kanału, czy tam nawet do jakiegoś Facebooka, czy coś, no to nigdy tego nie róbcie. Jak ktoś ma do niego dostęp, to może zrobić z nim praktycznie wszystko. Zmieni wam hasło i co wtedy? Wyloguje was z konta, no i już go nie odzyskacie. Dlatego zawsze jak piszecie z jakimiś nieznajomymi, to przemyślcie to dwa razy, gdyż to naprawdę nie są to jakieś błahe sprawy, a ludzie w tych czasach serio mega dobrze potrafią udawać i manipulować. Ja dziękuję wam, mordeczki, z całego serduszka za dotrwanie do końca tego filmu. Mam nadzieję, że spoko wam się oglądało i po prostu tak jak mówiłem, że nauczycie się czegoś z tego filmu. Wpadajcie na moje wszystkie social media, między innymi na mojego Instagrama Toriety, gdzie każdy, kto mnie tam zaobserwuje, to polajkujemy jakąś foteczkę. Więc myślę, że spoczko rzecz. Oprócz tego wpadajcie też na mój ananasowy sklepik, można tam kupować wiele fajnych ananasowych ubrań. Są też fajne gadżety, jak na przykład etui na telefon z ananasami, są też piórniki, kubki, czapki, no praktycznie wszystko tam znajdziecie. Też link jest w opisie podany, polecam kupować. No i co, mordeczki, ja się będę już z wami żegnał, widzimy się w następnych materiałach. Siemano wszystkim, cześć!